Hej, hej. Za 2 godziny rozpoczęcie Dolnośląskiego Festiwalu Biegów Górskich. Jak zwykle od paru sezonów <laughs> pada deszcz. Centrum Polski, północ, 30 parę stopni, gwałtowne burze, a w Lądku 18, 21 w porywach. Przebija czasami słońce, a głównie pada deszczyk. Słuchajcie, ja już jestem od wczoraj. Od tygodnia zmagam się niestety z kontuzją pleców, kręgosłupa. Odcinek krzyżowy. Przynajmniej raz do roku musi mnie to, znaczy musi, dopada niestety i tym razem dopadło tydzień temu. Nie wiem, czy się pozbieram. Dzisiaj próbowałem zrobić przebieżkę. Niestety kręgosłup nie bardzo mi na to pozwala. Zakupiłem tutaj jakieś maści. Przed chwilą wypiłem z Rebelii Frankensteina. Polecam. Jest tutaj niedaleko tego amfiteatru stoisko z tym trunkiem. I nie wiem, czy w sobotę wystartuję na tym mini ultra 68 km, czy też znowu okaże się, że uraz kręgosłupa wygra. Będę się kurował, będę się masował. Zobaczymy. Generalnie pogoda jest taktyczna, pogoda jest biegowa. Warto tu być. Jeżeli nie będzie dużej ulewy na starcie dzisiaj 240 i 130 km, no to myślę, że będzie fajna zabawa, bo temperatura naprawdę jest przyjazna biegaczom. Wszystkim, którzy dzisiaj startują, życzę powodzenia, życzę radości z tego święta biegowego. No i tyle. I pozostałym, którzy tutaj będą kibicować, życzę radości obcowania z piękną naturą w cudnych okolicznościach przyrody. Zmykam, bo leje coraz bardziej. Najlepszego. Hej!